Witam Was na kanale Polka w Holandii w ten piękny, słoneczny dzień.
Tak, piękny szary dzień dzisiaj.
U nas dla odmiany pada jak zwykle.
Tak.
Właśnie robimy szybkie zakupy i pokażę Wam w domu, ile co kosztuje tutaj.
Dla odmiany pada, ale nie wieje.
No nie wieje, to jest plus.
Szok.
Wczoraj było bardzo ciepło, u nas siedemnaście stopni, byliśmy już na rowerach, w samych bluzach, było tak przyjemnie, już czuć było tą wiosnę, ale już.
Zapraszamy do oglądania.
I pamiętajcie o subskrypcji.
Tak jest. Patrycja by mi zajechała drogę. Poszła. Dobry pies.
U nas weekendowo niezdrowo. Burgerek a la Marcin.
Smash burger. <laughs> Skończyło się.
Co, no tak, wszystko co dobre to się szybko kończy, ale idzie wiosna, także czekamy. Ostatnio widziałam taki filmik na internecie o tym, ile znajduje się bakterii na rączkach w koszykach w sklepie i przeraziło mnie to szczerze. Kiedyś potrafiłam na przykład po zakupach zjeść bułkę od razu czy coś, a teraz już po prostu tego <laughs> nigdy nie zrobię. Teraz zapraszam Was na taki haul zakupowy. Pokażę Wam, co kupiliśmy za zakupy takie głównie spożywcze i ile za to zapłaciliśmy. Na pierwszy rzut poszliśmy do warzywniaka, rukola kiełki, tu mamy pieczarki, cytryna, masło ziemniaki, rzodkiewki, mandarynki, marchewki zielonych. Mamy ogórki, pietruszkę, koper, por, yy, brokuł, tutaj na rosół też mamy rzeczy, dużo papryki, bo ostatnio bardzo dużo jemy, pomidory, szczypiorek, jabłuszka i kapusta kiszona i jeszcze ser w warzywniaku też wzięliśmy, bo dzisiaj będziemy robić sałatkę, więc za to wszystko zapłaciliśmy sześćdziesiąt euro. Kolejnym sklepem był Lidl. Tutaj mamy pasatę pomidorową, suszone pomidory, chipsy o smaku octu, winegret, bardzo dobre. No i orzechy, pieczywo sobie zamrozimy. Ogólnie my robimy zakupy na cały tydzień. W ogóle tutaj nie ma za dużo rzeczy i nie wiem, czemu my zapłaciliśmy pięćdziesiąt pięć euro za to. Strasznie dużo mi się to wydaje. Nie wiem, czy coś y, pominęłam. Dobre są też te serki, smakują jak mój ulubiony. Kurczę, strasznie dużo, pięćdziesiąt pięć euro, a tutaj wcale nie ma tak dużo rzeczy. Już wiem, o czym zapomniałam z Lidla. Jeszcze sraj taśmę kupiliśmy w Lidlu za piątaka. <laughs> Następnie poszliśmy do Alberta. My tam głównie kupujemy mięso. I tu mamy pierś z kurczaka osiemset gram dziewięć pięćdziesiąt, takie cztery udcy półtora kilo osiem euro. Yy, mielone z kurczaka trzy siedemdziesiąt pięć za trzysta gram. Szynka taka trzy euro sto pięćdziesiąt gram. Tu szynki z indyka, one nie pamiętam ile kosztują. Yy, mleko, jakaś tam liptonek, hummus, warzywa i kilka jogurtów. No i za to wszystko zapłaciliśmy siedemdziesiąt euro. Weszliśmy jeszcze do Actiona, tutaj kosztowało nas sto czternaście euro. Ja zawsze kupuję tam te szmatki, zmywaki, pasta. No i dużo maseczek wzięliśmy, bo ostatnio z Marcinem sobie robimy je codziennie. Marcin pracuje na dworze, na budowie, więc yy, ostatnio jak zaczęliśmy stosować te maseczki, to zauważył, że yy, ładniejszą macerę po nich, bo tak to ma taką, wiecie, przesuszoną, zaczerwienioną, więc po prostu zaczęliśmy sobie tak robić te maseczki wieczorami. No i już na koniec, na koniec weszliśmy do Jumbo po chipsy, <laughs> bo chciałam bardzo ten smak serowo-cebulowy, ale niestety była tylko taka duża paczka. Wzięliśmy jeszcze inne serki tych skyrów, ten jest najlepszy. Dwie herbatki, taką, szukałam takiej szynki, wiecie, do sałatki, żeby ją sama pokroić. Nie mogłam znaleźć, więc kupiliśmy takie kurczakowe. Yy, aloe vera, jeszcze nie piłam tego mango, ketchup, dwa piwka. Olej do smażenia pączków, bo mamy w planach robić yy, w tłusty czwartek. I wodę. No i za to zapłaciliśmy dwadzieścia trzy euro. Marcin poszedł biegać za rulą. <laughs> My cały czas jemy, jemy, ale pomyśleliśmy też o Aruli i kupiliśmy jej dziewięć sztuk takich uszu i to kosztowało dziewięć pięćdziesiąt. A śmierdzi to ucho. Ale chyba Ari pasuje, co? Teraz pokażę Wam najlepszy sposób na przechowywanie takich rukoli, czy tam roszponki, ogólnie takiej zieleniny, żeby się nie zepsuła i żeby długo ją można było trzymać w lodówce. Krok pierwszy. Porządnie myjemy. Następnie bierzemy sobie taki zwykły ręcznik papierowy, wykładamy nim pojemnik i taką mokrą rukolę tutaj przykładamy z powrotem do pojemnika. I przykrywamy ją tym ręczniczkiem. Ważne, żeby on był wilgotny, bo tak jak będziemy ją przechowywać, to ona naprawdę zatrzyma taką świeżość yy, na pewno tydzień spokojnie. A tak to wiecie, kupujemy i czasami ona po dwóch, trzech dniach już jest taka mm, średnia. Także my jesteśmy z tej grupy osób, która robi duże zakupy raz w tygodniu. Raczej się staramy ułożyć mniej więcej pomysły na obiady, co będziemy jeść do pracy. I pod to po prostu układamy te listy zakupów. Aria tam chrupie, <laughs> chrupie to ucho cały czas. Podsumowując, za te wszystkie zakupy E, zapłaciliśmy około dwieście trzydzieści euro. Odliczając ten Action i te Ari uszy, czyli za same jedzenie, zapłaciliśmy dwieście euro. To jest dużo, mało, odpowiedzcie sobie sami. Ja pamiętam, jak na początku przyjechaliśmy tutaj, czyli można powiedzieć, że z pięć lat temu, wydawaliśmy połowę tych pieniędzy na takie zakupy tygodniowe. W Holandii wszystko poszło do góry. Wiem, że w Polsce też zakupy spożywcze kosztują coraz więcej, więc ogólnie w całej Europie takie zjawisko istnieje. No i co? Można, oczywiście moglibyśmy nadal wydawać te sto euro tygodniowo, tylko trzeba by było po prostu, nie wiem, jeść monotonnie, pasztet z chlebem i ogórem i tyle, co nie? Jeśli już Wam tak mówię tutaj o kosztach, jakie ponosimy za życie w Holandii, to właśnie otworzyłam list z Gemeente, gdzie muszę zapłacić sześćset trzy euro i jest to podatek za ścieki sto dziewiętnaście euro i podatek od nieruchomości czterysta osiemdziesiąt cztery euro. Także raz do roku przychodzi taki list, którego bardzo nie lubię. Dzisiaj robimy zapiekankę z kurczakiem, ziemniakami, pieczarkami, warzywami i w sosie beszamelowym. I do beszamelowo-serowym i dodałam jeszcze do niego trochę musztardy, żeby nam tutaj podkręcił smak.
Beszamelowo-serowym.
No i mamy sos beszamelowo-serowy. Tu mamy pieczarki, kurczaka już przyprawionego i obgotowane warzywa. Parę przypraw, no i Marcin, działaj.
Działamy.
Marcin chciał dzisiaj zrobić, to jest jego wymysł, ta zapiekanka.
Tak jest. Dobra, wleję trochę po prostu. O, tyle. Walimy warzywka. No będzie full. Na dwa dni gdzieś. Ale też zrobię tak może. Jak to przeważnie robię, co trochę dodaję przypraw. I sól oczywiście. Daliśmy dużo soli do gotowania, ale są ziemniaki, pieczarki, także myślę, że to jest bardzo wymagane tutaj. Oczywiście pieprz. Pieprz cayenne. Dobry na pasożyty. I czosnek staropolski, bo nie mam granulowanego, a bardzo ładnie pachnie, także myślę, że będzie luks. Dużo, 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 dużo. Tam jest dużo warzyw. I trochę przemieszamy sobie.
Chicken.
No i powodzenia z mieszaniem teraz.
I mieszamy.
<laughs> Ale gęsty.
Pam. Pam.
Ciekawe, czy nie za gęsty.
Nie. Tak to się prezentuje.
Tadam! Przykrywamy. I do piekarnika. Ale będzie żarcie.
Ulala.
Ale skwierczy, ale kipi tam.
Ja pierniczę.
<laughs> Dobra, wyciągaj ją.
Wyciągam, no.
No wygląda to pięknie.
A jak pachnie ładnie.
Mmm, mniami.
Hu, hu, hu.
Za chwilę będziemy testować. Jak widać, <laughs> obiadek smakował. Talerz wylizana. Ale to było, powiem wam, bardzo dobre.
Ale pyszne.
My lubimy takie jednogarnkowe obiady. Szybko to poszło. Szybko się to robi, nie? Tyle, co się czeka po prostu w piekarniku, aż to się...
Ja to muszę jeszcze sobie zjeść.
<laughs> Śmiało. Dużo jeszcze jest.
Dawno nie jadłem czegoś tak dobrego. Naprawdę.
No bardzo dobre. Słuchajcie, spróbowałam ten aloes mango, ale lepszy jest oryginał. Zazwyczaj to jest tak z tymi edycjami limitowanymi, że one nigdy nie pobiją, wiecie, oryginalnego produktu danej firmy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać w komentarzu, ile wy wydajecie na zakupy tygodniowe. Pozdrawiam i do następnego!